Cześć. Ponieważ jeden z widzów kilka tygodni temu zapytał mnie, czy mogę polecić jakieś buty, które nie są stricte butami kolarskimi. A tak się składa, że kilka miesięcy temu taki materiał już nagrałem, więc zapraszam do obejrzenia go już w tej chwili. A niedługo tutaj na górze pojawi się takie okienko, po kliknięciu w które będziecie mogli obejrzeć materiał, który podsumowuje i uzasadnia wybór Stumpjumpera. Miłego oglądania.
Buty Adidas Trex Swift dwa, które według Adidasa są między innymi do kolarstwa, aczkolwiek nie posiadają żadnych, żadnych mocowań do bloków. Używam tych butów od pół roku. Buty bardzo dobrze spasowane ze stopą i też posiadające standardowe sznurówki, takie dość specyficzne, dzięki czemu można je mocno dopasować do stopy bez konieczności wywierania na nią zbyt dużego nacisku. Język buta wyprofilowany z takiej ciekawej w dotyku pianki, doskonale trzyma nogę podczas jazdy w stójce. Pięta buta bardzo masywna, sztywna, na dole z takim dodatkowym protektorem pomagającym hamować przy pomocy stopy, aczkolwiek dość delikatny i łatwo się ściera. Sam but także jest bardzo sztywny, dość wąska cholewka sprawia, że naprawdę wygodnie się jeździ, a z przodu buta znajdziemy taki gładki element, który pozwala niesamowicie łatwo się na wszelkiego rodzaju wślizgnąć. Z butów jestem bardzo zadowolony, świetnie się też układa w nich stopa wewnątrz. Posiadają taką specjalną Wkładkę z jakiejś pianki, która od spodu ma fakturę plastra miodu, doskonale tłumi drgania, a niespecjalnie znowu roznosi energię po bucie z naszego nacisku stopy. Naprawdę dobrze tą energię transferuje. Wkładki łatwo wyjmowalne do prania z takim dodatkowym protektorkiem od wewnętrznej strony palców, pomagające mo- mocować wkładkę w bucie. Buty super się pierze w trzydziestu stopniach. W tej chwili je widzicie właśnie po takim praniu. Po dobrym odwirowaniu, po około pół godziny są już suche. Jest to też niesamowita zaleta w trakcie jazdy, ponieważ w przypadku deszczu bardzo łatwo jest <clears throat> je wysuszyć i w zasadzie po czterdziestu do pięćdziesięciu minutach jazdy one są już w środku także suche. Buty z zewnątrz bardzo wytrzymałe na różne otarcia czy uszkodzenia, aczkolwiek wewnętrzna strona już zaczyna pokazywać jakieś swoje uszkodzenia. Bardzo fajny bucik, polecam każdemu, kto potrzebuje butów bez mocowań, na przykład do S P D. Aczkolwiek do chodzenia są dość niewygodne, przeszedłem w nich około sześćdziesięciu kilometrów w terenie górskim i muszę przyznać, że dość odważnie producent deklaruje się, że są to buty typowo górskie, ponieważ no nie zapewniają najlepszego podparcia stopy na terenie skalnym, a przez to, że same są dość sztywne, nie są też najwygodniejsze. Mieszanka, z której wykonano podeszwę i przód buta, bardzo dobrze trzyma się wszelkich pinów, a także i platform, które tych pinów nie mają bądź mają je bardzo gładkie. But też dobrze się układa na moich platformach od kranka, gdzie dość mocno wystaje element, do którego wpinamy but, aczkolwiek wcześniej jeździłem w butach marki Ecco. Dużo wygodniejsze były, jeśli chodzi o chowanie tego elementu zatrzaskowego, ale no, to są buty, które swoje przeżyły i musiałem je czymś zastąpić. Przy okazji je też Wam pokażę. One pękły już mi w pracy, nie, nie na rowerze i musiałem je po prostu wymienić. Sam but sprawia wrażenie bardzo masywnego, ale wbrew pozorom są dość lekkie, nie przeszkadzają w jeździe, z tym, że do chodzenia są mało wygodne, troszeczkę jak buty szosowe.
E, te wszystkie elementy tutaj wyprofilowane czy zagięte, one nie są zagięte od chodzenia, tylko jest to profilowanie zrobione przez producenta. Bardzo polecam.